Słuchej, Zośka, taki mōm dziyń wolny, cosi by my może porobili w tej chałupie. My tak se patrzę na tyn korytarz, może by my to przebielili. Może bym sie i chycił za to malowanie dzisiej, no popatrz sie, jak tam je koło krotki już czŏrno. Piyrsze bym to syćko może ômiōtł jakosi. Pasowołby mi tu Jasiek, co by mi prziszoł i pōmōc, bo wiysz co, samemu to je nierobota, Zośka, no co. Szlak niech trafi te pajęczyny, non stop i ino chodzę i ômiatōm, i ôd lewa, i do prawa, i non stop sōm te pajęczyny, no niech to szlak trafi. Może bym se wyciōngnōł karchera i to se spłukoł wszystko, może tak by to było lepij. Na pewno byłoby lżej. No jŏ niy wiym, czym to tyn Jasiek wtedy malowoł. Co jŏ mōm robić? Powiydz ty mi, bo jŏ już niy wiym. Dziyń wolny mōm, chodzę po tej chałupie. Niby bym pobielił, ale bym niy pobielił. Coś bym porobił, ale niy wiadōmo co. No, trawy już niy byda kosił, bo liści je nadupcōne wszyndzie. Może bym poszedł, to pozamiatoł troszeczkę, niy? Niy wiym, może bym coś i zrobił, ale jŏ niy wiym co. Już sōm żem het zdzicoł. Szczerze mówiąc, no to niy wiym, czy bym se najlepij niy legnōł do pościeli. Co bydziemy robić? To niy ma co ani malować, to już je zimno, słuchej, to niy bydzie tyż schło. Dzisiej je niy dziyń na roboty, to niy ma ani co wymyślać jednak. Trza se dychnōńć.